W historii Gimnazjum numer jeden w Tarnobrzegu. Witam Państwa raz jeszcze bardzo serdecznie i mam nadzieję, że napływających zainteresowanych będzie coraz więcej. Niniejszym dzisiejszą zabawę i dzisiejsze atrakcje uważamy za rozpoczęte, a tym samym mam przyjemność oddać głos pani dyrektor Gimnazjum numer jeden, pani Grażynie Wianeckiej oraz w następnie prezesowi Stowarzyszenia Promowania Oświaty i Tradycji w Tarnobrzegu Jedynka. Bardzo serdecznie proszę o zabranie głosu.
Dzień dobry, witam Państwa. Bardzo miło mi jest Państwa powitać tak licznie przybyłych na nasz piknik. Pierwszy piknik taki organizowany przez nasze gimnazjum. Jest, nazwaliśmy go Piknik z Jedynką. I chciałam serdecznie powitać naszych gości, pana posła na Sejm Mirosława Plutę. Serdecznie witamy. Przybył do nas również pan prezydent miasta Tarnobrzeg, pan Norbert Mastalerz. Witamy. Ja tylko powiem, że obydwaj panowie zgodzili się objąć patronatem nasz dzisiejszy piknik, za co serdecznie dziękujemy. Witamy również pana prezydenta Dziubińskiego, obecnie wiceprzewodniczącego Rady Miasta. Witamy panów radnych, którzy nas zaszczycili. Bardzo serdecznie witamy. Witamy również przedstawicieli T P D, pana prezesa Witolda Furgała i panią Lidię Harnik. Witamy również naszego pana skarbnika, do niedawna pana Witolda Kusia, który jest również naszym sponsorem, powiem. Proszę Państwa, miło nam powitać na naszym pikniku. Ja oddaję teraz głos panu Markowi Gąsiorowi, który jest prezesem naszego nowo powstałego to, stowarzyszenia, Stowarzyszenia Promowania Oświaty i Tradycji w Tarnobrzegu Jedynka. Tutaj Państwo mają, poprosimy o odsłonięcie. Tutaj jest właśnie taki baner, który jest banerem stowarzyszenia już z nowym logo.
Ja również serdecznie witam Państwa, witam przyjaciół motocyklistów, szanownych gości. Szanowni Państwo, stowarzyszenie przed piknikiem ogłosiło konkurs na logo stowarzyszenia i no, wybór był dość trudny. Postanowiliśmy, że dwie osoby, dwoje uczniów otrzyma równorzędne pierwsze nagrody i y, jako pomysłodawczyni y, pierwszą nagrodę otrzymuje Katarzyna Godek z klasy drugiej C. Zapraszam.
Albo nie słyszy,
Pracuje gdzieś. Pracuje.
a zapracowana. No to zapraszamy siostrę. Proszę bardzo, na wakacje, niech służy. Gratuluję jeszcze raz zwycięstwa. Drugą nagrodę, drugą równorzędną pierwszą nagrodę otrzymała Karolina Dziadoś z pierwszej E. Dziadosz. Z mojej strony to wszystko. Życzę udanej zabawy i zapraszam.
A tutaj mamy za Karolinę Dziadosz, panie prezesie. Prosimy o przekazanie. Proszę Państwa, nasz piknik uważam za otwarty. Ja poproszę teraz pana radnego, kawalera Orderu Uśmiechu, pana Uziela tutaj do nas, ponieważ pod jego patronatem był turniej szachowy, który został rozstrzygnięty. Prosimy o wręczenie nagród.
Dzień dobry Państwu, kochani, miluścy, bardzo serdecznie Was witam. Bardzo się cieszę, że taki turniej mógł się odbyć. Naprawdę, tylko że trochę jestem zawiedziony, bo na, nauczyciele wychowania fizycznego gimnazjum numer jeden, numer jeden zrobili wszystko, żeby się odbył. Są i cenne nagrody, i puchary. Natomiast mała liczebność, osiem dzieci, a ja liczyłem, że będzie około czterdzieści, no ale cóż, gdybanie nic nie da. <clears throat> Ja prosiłbym może pana sędziego, żeby odczytał, odczytał miejsca, a my wręczymy i oczywiście informował, że a są nasze kochani tutaj, także im wręczymy.
W turnieju szachowym o Puchar Kawalera Orderu Uśmiechu pana Stanisława Uziela w konkurencji dziewcząt pierwsze miejsce wywalczyła Kamila Warchoł, reprezentująca szkołę podstawową numer trzy. Brawo!
Bardzo cię serdecznie gratuluję. Naprawdę. Myślę, że to jak będziecie dzisiaj po nocach. Przepiękny, jak widzisz, porównaj z tym oryginalnym. Taki sam. Gratuluję ci z całego serca, a gdzie ty nagroda? Bardzo bym panią prosił, jeszcze masz medal. Tu jest napisane, przepiękny medal. Jeszcze raz ci gratuluję z całego serca.
Drugie miejsce wywalczyła Róża Jagiełło, reprezentująca szkołę podstawową numer dziesięć. Brawa!
Trzecie miejsce zajęła Maja Geisler, reprezentująca szkołę podstawową numer cztery. Zapraszamy. Brawo bijemy, dzieciaki, brawo. W konkurencji chłopców pierwsze miejsce wywalczył Filip Rejman, reprezentujący szkołę podstawową numer dziesięć. Zapraszamy. Wielkie brawa prosimy. Drugie miejsce wywalczył Mateusz Warchoł, reprezentujący szko- szkołę podstawową numer trzy. Zapraszamy.
Gratuluję ci z całego serca, tu masz książkę, bardzo cenne nagrody. Gratuluję ci. Jeszcze medal. A ona wzięła medal. Ale medalu nie...
Trzecie miejsce zajął Maciej Grabski, reprezentujący szkołę podstawową numer cztery.
Maciek, nagrodę masz tutaj, nie będziemy ci mówić, pani profesor.
Czwarte miejsce wywalczył Karol Jagiełka, reprezentujący szkołę podstawową numer trzy. I piąte miejsce zdobył Filip Jagiełka z przedszkola numer sześć. Wielkie brawa.
Pana prezesa Furgała i panią dyrektor Hardy.
Ja myślę, że nagrody zostały wręczone przy aplauzie i dźwięku jednośladów, co jest już wystarczającym również wyróżnieniem dla naszych małych śmiałków. Jeszcze raz gorące brawa dla wszystkich, którzy zmagali się dzisiaj z umiejętnością logicznego myślenia, z precyzją i kunsztem właściwym gry w szachy. A teraz